Miałam przyjemność przetestować wiele metod nauki języka obcego. Niektóre z nich się sprawdziły, niektóre nie, a dlatego mam przyjemność przedstawić Wam te metody, które właśnie są efektywne. Dlatego w tym filmie chcę przedstawić Wam jedną z nich. Metoda, która być może nie jest aż tak bardzo popularna, bo odkryłam ją sama. Może ktoś również ją stosuje, ale ja osobiście sama dotarłam do tej metody. Chodzi o to, aby uczyć się tego, co mamy do nauki po angielsku. Zakładam, iż większość osób oglądających mnie chodzi jeszcze do szkoły, czy to do podstawówki, do liceum, czy jesteście na studiach. Jeśli chcecie zastosować tę metodę, to już na wstępie pragnę wyprostować to, iż ten język, którego się uczycie i w którym chcecie wyekspandować słownictwo, musicie ten język znać w pewnym stopniu. Najlepiej, żeby był to stopień średnio zaawansowany, bo musicie sporo rozumieć, bo jeżeli chcecie się uczyć jakichś bardziej zaawansowanych rzeczy w tym języku, to rzeczywiście musicie być dosyć płynni. To jest typowa metoda w celu poszerzenia słownictwa. Tak czy inaczej, przykładowo macie biologię. Macie temat z biologii zadany, albo ogólnie macie jakąś notatkę z biologii i musicie nauczyć się tego tematu. No to wtedy osobiście ja uważam, że bardzo dobrą metodą nauki jest po prostu przepisywanie notatek. Oczywiście zależy to od przedmiotu, a jeśli mamy taki przedmiot typowo pod pamięciówkę, typu biologia, geografia, to wtedy przepisujecie tą notatkę oczywiście świadomie, nie tak, że przepisujecie, tylko przepisujecie, a przepisujecie ją w tym przypadku w języku angielskim lub innym, którego chcecie się uczyć. I jeśli oczywiście nie znacie jakiegoś słowa albo jakiejś konstrukcji, to szukacie tego w internecie. Szukacie tego, wpisujecie to albo w jakiś tłumacz, albo w słownik, albo po prostu w Google, ale pamiętajcie o tym, aby zrobić odpowiedni research, nie brać pusto tego, co Wam przetłumaczy tłumacz, bo jeśli macie jakieś słowo, tłumacz Wam przetłumaczy, wpiszcie je jeszcze raz w Google i zobaczcie, co Wam wyskoczy. Bo czasami tłumacz oczywiście może się mylić i może Wam dać totalnie inne słowo, dlatego ważny jest research, a nie po prostu przypisywanie wszystkiego na ślepo. Co jest również ważne, aby brać to z jakichś takich sprawdzonych źródeł. Jeśli macie właśnie przykładowo tą notatkę z biologii, to yy, sprawdzajcie wszystko w Google, na przykład wpisujcie dane zagadnienie i wchodźcie w zdjęcia i czy będzie po prostu to wszystko tam. Możecie również wziąć niektóre rzeczy z tych zdjęć. I dlaczego ta metoda jest naprawdę dobra? Ponieważ poszerzacie swoje słownictwo w wielu różnych dziedzinach tak naprawdę. Bo co macie w szkole? W szkole macie no wiele przedmiotów. Macie historia, geografia, biologia. Jest ogrom przedmiotów. I to są różne dziedziny życia tak naprawdę i to może Wam się przydać w przyszłości. Macie cały czas y, dostęp do języka. Cały czas po prostu jest ten język z Wami, czyli imersja. E, Bo to, jeden, to jest jeden z dobrych sposobów imersji. Co jeszcze możecie zrobić oprócz po prostu przepisywania notatek w danym języku? Możecie również obejrzeć filmik na YouTubie na właśnie dany temat, którego się uczycie, tylko w tym języku. Właśnie po angielsku na przykład. Macie jakiś temat z biologii, To wpisujecie ten temat po angielsku i pewnie wyskoczą Wam filmiki po angielsku dotyczące tego tematu. I wtedy też jestem pewna, że wyłapiecie większość słówek, bo tak jak wspomniałam na początku, musicie mieć ten angielski na takim poziomie średnio zaawansowanym, aby rozumieć większość rzeczy. I po prostu te słówka, których nie znacie, to albo z kontekstu, tak jak w przypadku filmiku, albo z przetłumaczenia sobie, jeśli nie znacie, to wtedy możecie sobie przetłumaczyć. Ja Wam mogę pokazać, jak przykładowo wygląda u mnie taka notatka, bo mam e, na Notion, na laptopie, możecie robić gdziekolwiek chcecie. O, osobiście większość osób mówi, iż lepiej wchodzi nam dany język do głowy, jeśli piszemy to fizycznie na kartce, jednak ja lubię pisać na laptopie i pokażę Wam taką przykładową moją notatkę, właśnie którą przetłumaczyłam sobie z polskiego, z tego, co mieliśmy na lekcji, na angielski w celu po prostu zanurzenia się w angielskim, poszerzenia słownictwa oraz posiadania szerszego poglądu na dany przedmiot, ponieważ mam to oto w dwóch językach. A uważam, że przydaje się to w życiu w wielu przypadkach, bo jest to słownictwo nie tylko jakieś takie, wiecie, zaawansowane, szczególnie jeśli jesteście w liceum bądź w podstawówce, to to nie będzie jakieś słownictwo akademickie, które Wam się nie przyda w przyszłości, chyba że chcecie daną specjalizację po studiach kultywować w obcym kraju, no to wtedy tak, ale takie słownictwo jest to po prostu słownictwo codzienne, oprócz tych jakichś zagadnień takich konkretnych już z danym tematem, ale większość słów jest po prostu takie z codziennego życia, więc naprawdę to się przydaje. No i tutaj mam na przykład temat z biologii sprzed paru lat, jest to jeszcze z siódmej klasy. To jest temat Bone Structure, czyli mamy po prostu strukturę kości. I wtedy miałam normalnie notatkę w zeszycie i po prostu przepisywałam sobie. I tutaj mamy na przykład punkt pierwszy, e, Structure of the bone tissue. I cały opis, jak właśnie wygląda ta struktura. Oczywiście jakieś zdjęcia. E, I tu na przykład o, calcium salts equals strength, e, protein, flexibility. E, tutaj mamy ogólnie strukturę tej kości, podział kości e, i połączenia. Czyli po prostu zwykły temat z biologii z siódmej klasy, tylko że przetłumaczony na angielski i jest to dużo, właśnie tak jak mówię, oprócz słownictwa takiego typowo biologicznego, czyli na przykład osteoblasts, osteoclasts, collagen fibers, enzymes, connective tissues. Oprócz właśnie takiego słownictwa mamy też zwykłe słownictwo używane na co dzień. Na przykład the process, formation, on the other hand, breakdown, we can move in one direction, we can move in every direction. To jest właśnie ta metoda, którą chciałam Wam przedstawić. Koniecznie dajcie znać, czy słyszeliście o tym, bądź próbowaliście tego. Jeśli jesteście zainteresowani innymi metodami nauki języka, to zachęcam Was koniecznie do obejrzenia moich poprzednich filmów, w których również rozmyślam się nad tymi tematami. A ja Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!